Dziś spróbuję się pozbyć tych zardzewiałych małych nominałów, nazwijmy to. Zbieranina jest spora już. Tu mam drobnicę do dwudziestu pi. A tu od dwudziestu pi. Nie będzie tego za wiele widać, widzę. Stare funciaki, zardzewiałe dwadzieścia, nowe, stare pięćdziesiątki. No ciekawe, czy mi się uda. Spróbujemy. No trochę tego się uzbierało. To wszystko.